Oceniasz te nagrania Maszy o Fagacie? Czy one zmieniły w ogóle twoje postrzeganie Fagaty, czy ty wiedziałaś, że ona taki ziółko?
Nie, ja nie wiedziałam. Wiesz, co śmieszne było, jak Kociołkowa zapowiedziała ten film na konferencji.
Mhm.
Ja byłam z Agatą na tej konferencji, ja ją wzięłam na bok i mówię: Agata, jeśli cokolwiek zrobiłaś, powiedz teraz, okej, przepracujemy to, przemyślimy, pogadamy tutaj z menadżerem. Lepiej teraz, żeby powiedziała, niż potem, nie? Niż żeby to wyszło. I ona po prostu nie była w stanie sobie przypomnieć nic, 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 nic. Ona nic nie była w stanie sobie przypomnieć. No i jak wyszły te nagrania, to było ten odcinek chyba wyszedł o 17
11 złotych.
Ona była u ciebie, no. I Wersow też była.
i była u mnie Wersow, tak, była u mnie Wersow i przyszła też Agata i oglądaliśmy razem ten odcinek. I no, I was shocked a little bit. Ale no porozmawiała, ona nam, przez to, że ona z nami to oglądała na bieżąco, ona na bieżąco nam mówiła co, jak, gdzie, co, bla, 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 swoją wersję, więc trochę załagodziła tą sytuację, można powiedzieć. Ona też trochę pogubiona, bo ona na początku w ogóle leciały te głosówki i ona: to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja. I my z Wersą siedzimy tak, ona: to nie ja, to nie ja. I potem później w trakcie odcinka ona była ogarnęła, że okej, dobra.
Jacobo, dzięki za suba. No dobra, ale pytanie moje było, czy to, że usłyszałeś te nagrania, czy jakoś to zmieniło to, jak patrzysz na Fagatę? Że teraz ją na przykład, no bo wiesz, wyszło, że bardzo jest interesowna, jeśli chodzi o znajomości. Czy nie masz z tyłu głowy, że może z tobą się na przykład koleguje, bo coś tam? Zasięgi dobre i tak dalej?
Może trochę zmieniło, ale tak jak mówię, ja ją poznałam z takiej strony, jaką ją poznałam i ja bym się czuła słabo, jakbym nagle ją tak rzuciła i przestała się z nią odzywać. Dla mnie ona jest... Ja nie wiem, to brzmi głupio, bo ja wiem, że ja wyglądam głupio, a ja jestem tego pełni świadoma, ale ja naprawdę, ona dla mnie... Ja mam zero koleżanek, ona, mi się z nią fajnie spędza czas, ona dla mnie jest, ze mną jest fajnie.
5 złotych.
Wydaje mi się, że ona się zmieniła, wydaje mi się. Nie chcę ręczyć, nie chcę nic mówić ten, ale wydaje mi się, że jest inna niż... Ale też nie wiem, no, nie chcę teraz mówić i potem...
No dobra, a teraz ta relacja z Malikiem, no to też nie jest tylko dlatego, bo Malik ma dobre zasięgi. Tak ten.
Może się nie wypowiadać na ten temat.
I że można coś skorzystać na tym, nagrać jakąś pieśń, czy coś takiego.
5 złotych.
Ja, wydaje mi się, że bardziej, bardziej na odwrót. Ale ja nie wiem, no niech taka... Not my business. Ale no szkoda, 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 szkoda.
Też ja widzę, jak ludzie trochę też patrzą na mnie jak na debilkę, że a czemu ty się z tym trzymasz? Ja jestem w pełni świadoma, że...
No bo ja się właśnie zastanawiam, czy tobie się nie dostaje, bo zobacz, ja z nią zrobiłem 3 streamy, ja lubiłem Fagatę, bo zawsze było wesoło. I wiesz, tyle ile Fagata mi dostarczała informacji na jednym streamie, znaczy wiesz, stream to tam chuj, ale przed streamem i po streamie.
No. Tak? Aż tak?
O Jezus Maria, takie rzeczy się dowiadywałem, że byłem w
Co ty gadasz?
5 złotych.
szoku, a no ale kurwa, no odjebała tak i mnie najbardziej boli, że jakby ona jeszcze, bo wiesz, i na przykład było dużo influencerek, że robiły skamy, no ale przeprosiły, a Fagata zrobiła no świństwo Stu i ona robi bekę z tego.
No. No. Mhm. Mi się wydaje, że ona nie czuje się winna względem Stewarta, bo Stewart sam do tej sytuacji chyba podszedł tak luźno.
No to tak, okej. No właśnie to też mnie dziwi, kurwa.
Więc ona, wydaje mi się, że nie czuje...
Ale dlaczego w ogóle Stu podszedł do tego luźno?
Ja nie wiem.
Że to była relacja taka biznesowa z jego strony, że okej, ona chce zasięgi, a ja chcę mieć, bo on miał z niej profity przez dłuższy czas, nie?
Ja nie wiem. Mhm.
Że nie tylko te spotlightowe, tylko jeszcze bezpośrednio on sam miał, nie? Że dostawał część ze spotlightów, ale jeszcze z racji tego, że to on ją przyłączył, to jeszcze kolejne procenty, jakoś tak to chyba wyglądało.
20 złotych.
Coś, no wiem, że mu procent oddawała. Jak to do końca tam wyglądało, to ja nie wiem, ale... Ja nie wiem, no. Ja jestem ciekawa, jak długo to się za nią pociągnie, bo...
No właśnie o to chodzi, że czy ty z nią gadałaś, bo jakby przeprosiła, no to by się pociągnęło, ale już by było przeprosiła, żałuje, a teraz jest tak, że
Ja myślę, że im dłużej to teraz to teraz jej jest aż głupio przeprosić, że to już tak daleko poleciało, ona już tak długo nie przepraszała, że co ona musi do tego cofnąć.
no teraz by było odebrane jako wymuszone przeprosiny.
Tak, i tak mi się wydaje, więc ja nie wiem, czy wy się doczekacie przeprosin ze strony Fagaty, jeśli chodzi o tę sytuację, tym bardziej, że jeśli miałaby kogoś przeprosić, to Stewarta, a Stewart sam podchodzi do tej sytuacji tak.
5 złotych.
Ale to jest od Stewarta, czy... Bo mi to gadała Fagata na przykład, że Stewart ma luz z tym i ją wspiera mimo wszystko, ale ty to wiesz też od Fagaty, czy od Stu?
Widziałam, jak rozmawiają, więc on nie ma luz. On ma chyba większe też problemy niż teraz wracać tutaj do świata influencerskiego i zawracać sobie dupę takimi rzeczami. Tak mi się bynajmniej wydaje.
Bo ja pamiętam, że jak gadałem, jak ta sprawa wyszła z Fagatą, to ona powiedziała, że nagra coś i się odniesie. A później wyszło, że tylko ten przydupas taki nagrał.
<laughs> No. No, wydaje mi się, że...
Ale co się stało, że zmieniła zdanie? To jej jakiś menadżer jej doradził, czy co?
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
50 złotych.
Lexy trochę ściemia, broni Fagaty, ale wiadomo, o co chodzi w tym świecie.
Nie, ja mówię 100% szczerze, jak jest. W sensie, w którym momencie ja ściemiam, że co ja powiedziałam?
Ale nie wiem, czy przegadaliśmy tą Fagatę do końca.
Ja czuję niedosyt, ale z drugiej strony ja z nią wolę prywatnie to wyjaśnić, wiesz, przy...
Ja też właśnie. Dobra, ale ty, okej, ale czy ty uważasz, bo jesteś też influencerką, że ty na jej miejscu, gdybyś tak odwaliła, że tam na przykład z Dubielem byłaś dla zasięgów i tak dalej, i by wyszła twoja głosówka, a ten Dubiel to słaby jest w ogóle w te sprawy, ale dobre zasięgi.
No.
<laughs> Coś takiego, nie? To byś teraz, jak już minęło tyle czasu, nie? No bo mówisz, że może za późno te przeprosiny, ale na miejscu Fagaty, nawet teraz, jak minęło tam chyba z miesiąc od tej sprawy, to byś przeprosiła, czy jednak robiła tak jak ona tą taktykę, że obracanie tego w żart, że z tymi płatkami, co zrobiła tą, że dobry plan A, B, C.
Mhm. No ja myślę, że ja bym przeprosiła. Ja myślę, że Agata by też przeprosiła, ale ona teraz taka bad bitch jest i ona może... Jej głupio jest po prostu się cofnąć do tego i przyznać się.
5 złotych.
Ale no.
To inne jeszcze pytanie. Czy ona tego żałuje? Tak szczerze.
Czy ona tego żałuje?
Czy nie bardzo, okej.
Ja nie wiem. Nie, ciężko mi za nią odpowiedzieć.
To chuj.
Ciężko mi za nią odpowiedzieć. To trzeba by się jej spytać. Próbuję sobie przypomnieć, czy ona kiedyś mówiła coś, że żałuje.
Witamy wśród wilków, łobuzie.
Trzeba było się jej spytać.
Zebo pisze, że taka bad bitch, ale że widać, że ją co jakiś czas to rusza. Bo gdzieś tam czasem odpala, nie? Że coś było, jakiś tweet, że coś tam kogoś wyzywała. Chyba.
No ja w ogóle uważam, że Agata teraz nie ja to też chyba mówiłam, że nie powinna nikogo na razie krytykować w internecie przez to, że ona ma tą swoją akcję i cokolwiek ona powie, nawet jeśli ona będzie miała rację, to ludzie i tak, co, ale ty przecież...
5 złotych.
Więc moim zdaniem Agata teraz nie powinna nikogo krytykować.
10 złotych.
Nie możesz porównać
Tego nie rozumiem, że czemu nie mogę porównywać zysku spółki z jednoosobowej działalności gospodarczej? Nie wiem. No a czekaj, było jakieś coś tam o Żabsona, ale to o ciebie chodzi, że ty coś z Żabsonem?
Ja? Ja?
No bo ktoś napisał, zapytaj o Żabsona, ale nie wiem, czy w kontekście Fagaty, czy w kontekście twoim.
Ja nigdy z Żabsonem nic nie ten, nie.
A czemu się uśmiechasz?
<laughs> Przysięgam na życie mojej matki.
Dziwne.
Raz tego człowieka na oczy widziałam na evencie. Ja nic z nim nie ten, chodzi pewnie o Fagatę.
A, czyli coś ten, jest na rzeczy.
Ale no ja z tym człowiekiem.
Ale on nie jest z taką Lilą?
Jest, no to no. Ale kto mówił, że teraz?
A.
Kto mówił, że teraz?
Ale on długo jest z tą Lilą, bardzo długo.
No.
Ajajajaj, widzę, że wychodzą jakieś kurwa dziwne rzeczy. No dobra.